Czy do Subaru Imprezy, auta kojarzonego głównie z rajdami, można wstawić silnik diesla? Nie? A właśnie, że można. I to z całkiem niezłym rezultatem. Dowiódł tego japoński producent, prezentując na Majorce Subaru z dwulitrowym silnikiem boxer o mocy 150 koni mechanicznych. Ale na tym Subaru nie poprzestało. Konstruktorzy w zasadzie całkowicie zmienili charakter auta. Teraz jest to czterodrzwiowy hatchback z wielkim wlotem powietrza na masce. Właściwości jezdne tego pojazdu są, jak na Subaru przystało, znakomite. 350 Nm momentu obrotowego sprawia, że pojazd przyspiesza jak mało który diesel, a prędkość 100 km na godzinę osiąga już po 8,6 sekundy. Przy tym pali niecałe 6 litrów oleju napędowego. Ma też przyzwoicie pracującą sześciostopniową manualną skrzynię biegów i osiąga prędkość maksymalną 205 km na godzinę. Silnik boxer diesel charakteryzuje się niską emisją wibracji i hałasu oraz obniżonym środkiem ciężkości. W środku nadal jest sportowa, minimalistyczna stylistyka, choć nie brakuje efekciarskich rozwiązań. Jest wygodnie i przytulnie. Wygląd nowej Imprezy z zewnątrz może zaskakiwać. Po raz pierwszy zdecydowano się na tak drastyczne zmiany, jak ścięty tył i białe tylne lampy. Jednak przód pojazdu nadal będzie siał postrach u kierowców, którzy zobaczą go w lusterku. Auto wejdzie do sprzedaży w 2009 roku, a to, ile będzie kosztować, na razie pozostaje tajemnicą.